Witamy wszystkich bardzo serdecznie w 229 odcinku GNM Plus i razem ze mną w studiu jest...
Hubert Pomykała, cześć.
I znowu nie ma Mateusza Zdanowicza, bo znowu coś wymyślił.
To już chyba jakaś taka tradycja, że Mateusz Zdanowicz to w tym momencie dodatek do Mateusza Fiduta w GNM+.
<laughs> No, dobra.
Nie no, no właśnie, dobra, oczywiście.
Po prostu jest chory i już tydzień temu go bolała głowa, więc to były pierwsze oznaki jego choroby.
Nie umniejszamy jego roli.
Bo słyszałeś przecież, że panuje epidemia grypy w Lublinie. Podobno nawet BBC
Mówiło o epidemii grypy w Lublinie?
londyńskie mówiło o tym. Tak, jeszcze w grudniu podobno.
Okej, nie no, ja generalnie byłem ostatni raz chory właśnie w grudniu i od tamtego czasu już wszystko w porządku, więc... Ale będę wiedział, że kiedy zarażę się grypą, to będę mógł powiedzieć, że to przez tą lubelską epidemię.
No widzisz, ja chyba byłem już chory, ale mi się udało.
Odpukać.
Udało w 3 dni, więc nie taka groźna ta epidemia. Dobrze, może więc przejdźmy do standardowego pytania. Koniec już tych dyskusji chorobowych, czyli w co ostatnio grałeś?
W co grałem? Słuchaj, grałem najwięcej, uwaga, w Tuber Simulator, PewDiePie's Tuber Simulator na telefonie, tak jest. Mam już prawie 30 level, ale po pewnym czasie przestałem po prostu brnąć do przodu i dodawać całkowicie nowe rzeczy, tylko aktualnie mój pokój jest w tym momencie stale upiększany dmuchanymi lalkami.
Aha, ja myślałem, że gówna i pagi.
Takimi, wiesz...
No.
Nie, no postanowiłem, że dwie ściany przyozdobię dmuchanymi lalkami, takimi, wiadomo, z filmów emitowanych na kanale Polonia 1 po godzinie 23, a następnie chyba Raptory sobie na drugą ścianę uderzę.
<laughs>
No i tak powoli sobie w to klikam. W żaden inny tytuł nie grałem, ale w momencie, kiedy montowałem jeden z dwóch naszych ostatnich filmików, czyli patch do Diablo 3 Ciemności nad Tristram, bodajże coś takiego, czy Ciemność?
I Shadow Tactics.
Tak, Shadow Tactics dzisiaj weszło, musicie sprawdzić, koniecznie, Krzysztof Lenarczyk recenzował. I nabrałem ponownie ochoty do grania w Diablo 3, ale z racji tego, że coś mi Battle.net fisiuje, że się tak wyrażę, i nie chce ponownie pobrać mi gry, zastanawiam się, czy nie kupić sobie wersji na PlayStation 4, tym bardziej już z Reaper of Souls, bo nigdy nie miałem po prostu tego dodatku słynnego, a Paweł, z tego co wiem, to regularnie odpala ten tytuł i ciśnie w niego, więc tym bardziej, że cena chyba bardzo mocno spadła, to jest mój najbliższy zakup, tak mi się wydaje. A co ty grałeś?
Ja grałem w dwie gry, a tak naprawdę jedno to było demo, czyli Resident Evil, jako że premiera jest dzisiaj właśnie jak nagrywamy ten podcast. To demo się nazywa The...
Beginning Hour.
Tak, dokładnie. I To jest w ogóle podobno, znaczy podobno, oglądałem pierwszą godzinę na YouTubie Residenta i to demo jest jakby częścią też poniekąd i samej gry, ale w taki dosyć ciekawy sposób jest włączony.
Dodatkiem takim.
To nie jest tak, że to demo w całości jest wycinkiem z gry, tylko właśnie jest koniec i wprowadzenie jest jakby zupełnie inne. O tym chyba porozmawiamy jako i o samym temacie już za chwilę, a druga gra, która dzisiaj również była na recenzji recenzowana, to był Rez. Nie wiem, czy kojarzysz, taka gra z PlayStation 2, później wyszła też chyba i też chyba na Dreamcastie była.
Oczywiście, że tak.
Nie.
Teraz mówisz o Rez Infinite?
Była później na Xbox Live, a teraz zagrałem właśnie na PlayStation 4 w Rez Infinite. Oczywiście można by powiedzieć znowu to samo, tylko że teraz mamy Full HD 60 klatek na sekundę, ale osoby, które mają PlayStation VR, mogą z tej gry troszeczkę więcej wyciągnąć, ponieważ jest tam wbudowany tryb, gdzie ty strzelasz do tych jakby statków i przeciwników, kierujesz tym celownikiem swoim głową i tylko naciskasz, maszujesz ten X. Nie wiem, jak to działa, muszę się przyznać, bo nie mamy PlayStation VR niestety. Sony nam nie podesłało, a i my nie zakupiliśmy. Zresztą też są problemy, żeby w ogóle znaleźć w sklepach PlayStation VR, więc nie miejcie pretensji, że to moglibyście sobie po prostu kupić. Po prostu to się tak łatwo nie da tego kupić, wbrew pozorom.
Tym bardziej, że wszystkie egzemplarze w Polsce PlayStation VR jakoś w listopadzie zniknęły z półek sklepowych?
No coś tam jeszcze na pewno da się znaleźć, ale nie w takich cenach, w których wyszedł ten VR, po około 2000 dopiero pojawiają się jakieś takie aukcje na Allegro. Ale prócz tego dodany jest też tryb po przejściu tych stage'ów 6, czyli 6 poziomów. Masz otwarty tryb, w którym możesz sobie swobodnie tam latać i strzelać. I to jest chyba główna zaleta tej edycji, ale 125 zł za zapłacenie za grę, która wychodzi chyba piąty czy szósty raz na kolejnej platformie i jest praktycznie taka sama, no to wydaje mi się troszeczkę zdzierstwem.
Wow.
Tak więc jeśli chcecie posłuchać więcej moich wrażeń z gry, to zapraszam do odsłuchania audycji. Na pewno też pojawi się wideo recenzja na naszym kanale, a my przejdziemy właśnie do tematu naszego jednego z głównych, czyli Resident Evil. Bo ty się oczytałeś, premiera właśnie dzisiaj, więc pomyśleliśmy, że warto będzie porozmawiać o tym, chociaż sami jeszcze jakby w pełną wersję nie graliśmy. Tak więc słucham ciebie, co tam wyczytałeś i dlaczego podobno to jest bardzo dobry Resident Evil?
Byłem w ogóle zdziwiony pierwszy raz, kiedy zorientowałem się, że wczoraj zeszło embargo na recenzję. To jest taki moment w życiu każdego gracza, w którym po prostu może przeczytać pierwsze teksty, które się w internecie pojawiają. I odpaliłem grę online.pl, a tam 9 na 10. Ja tak mówię, jejku, przecież Resident Evil 7 z podtytułem Biohazard był grą, która była Okej, była w kręgu zainteresowań wszystkich dookoła, ale nikt nie spodziewał się potem czegoś ciekawego. Również grałem w The Beginning Hour, było jeszcze jedno demo o nazwie Kitchen. To są w ogóle produkcje, tak jakby, które są oddzielnymi elementami całej gry. One dodają nowe elementy, ale to nie są fragmenty wycięte z oryginału.
No trochę są, ale nie w całości, to fakt.
Trochę, no trochę tak. Nie w całości, dokładnie. To są również rzeczy, które po prostu rozszerzają całą tą historię. Kilkanaście godzin rozgrywki, około 11 się mówi. Tryb normalny, podstawowy, później jeszcze tryb szalony. W dużej mierze po prostu gra FPS, ale podobno z rewelacyjną fabułą. Taka, która nas wciąga od początku do końca. Gra, która ma swoją lokalizację na bagnach Luizjany w domu, w farmie rodziny Baker. Jeśli graliście w demo The Beginning Hour, to ten facet, który z siekierą nas na końcu żegnał, mówiąc Welcome to the family, son.
To tatuś.
Tak, to jest tatuś z całej tej rodziny. Więcej nic wam nie powiem, ale jednocześnie więcej nic nie przeczytacie w internecie, ponieważ recenzje są raczej zgodne i nie mówią nam nic o tym, co może nas napotkać. Wiem.
Znaczy, takie pierwsze wprowadzenie to nie będzie w ogóle chyba spoilerem, że zaczynamy jako gość, który zaczyna szukać swojej dziewczyny, żony, od której w ogóle nie słyszał
Swojej żony, tak. Nic od 3 lat.
od 3 lat właśnie i podobno jest w tym domu, przyjeżdża tam.
Ale wysyła mu SMS-a o treści, żeby jej nie szukał.
Tak, ale on przyjeżdża tam i zaczyna szukać, więc możecie się domyśleć, co się dzieje dalej.
Tak, wiecie, jak to w rzeczywistości jest. Jeśli ktoś wam mówi, żebyś tego nie robił, to znaczy, że to zrobisz prędzej czy później.
Ja oglądałem, przyznam się, godzinę z PewDiePie'em, bo wstawił chyba wczoraj czy przedwczoraj odcinek i faktycznie nie spodziewałem się tak dobrej produkcji.
To tak samo jak ja.
Wiem, znam jedną osobę, która się spodziewała po tym tak wysokiego poziomu, nazywa się Patryk Ciesielka. <laughs> Więc on na pewno nie był zaskoczony, że to będzie dobra gra, no ale ja no po prostu czekam, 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 żeby dostać w łapki swoje kopie gry.
Okej. Powiem wam, dlaczego powinniście być Residentem zainteresowani. Po pierwsze, dlatego, że Resident Evil przeszedł swoją pierwszą poważną przemianę razem z czwartą częścią gry, kiedy wcielaliśmy się w Leona Kennedy'ego i ta gra zmieniła się nagle z powolnego walkera i dużej ilości zagadek po prostu rzuciła nas w zupełnie inny świat.
Strzelankę zombie.
Tak jest, ale taką jednocześnie bardzo klimatyczną.
I szóstka to piątka, szóstka to samo.
Mówi się, że piątka i szóstka to to samo ze spadkiem formy, szczególnie w szóstej części gry, które pamiętam, że otwarcie było jakieś po prostu strasznie złe. Miasto Raccoon City i dookoła poniszczone samochody, jeszcze helikopter spadający w pierwszych 3 minutach rozgrywki. No nie do tego Resident mnie przyzwyczaił, mimo że zawsze lubiłem tą serię. Natomiast siódemka to nie dość, że... Nie, powrót do korzeni to jest złe określenie, ale myślę, że dobrym określeniem jest przywrócenie nazwy horror, tam gdzie należy. Jednocześnie hasło survival również w tym momencie ma znaczenie i co najważniejsze, Wersja... Źle. Przepustka sezonowa to jedno. Jeśli kupimy przepustkę sezonową, dostaniemy DLC, które są płatne, ale Capcom szykuje dla nas również DLC, które są bezpłatne i mają na dodatek rzucać zupełnie inne światło na tą zamkniętą historię Ethana i Mii, bo to są główni bohaterowie Resident Evil 7 Biohazard, więc przez cały kolejny rok jest duża szansa, że dowiemy się jeszcze nie dość, że rzeczy, o których nie mieliśmy pojęcia, to ta historia będzie nam się kształtować. Mam nadzieję oczywiście, że tak będzie, bo nigdy nie wiadomo, czy te DLC nie będą po prostu zupełnie beznadziejne. Natomiast myślę, że Resident Evil 7 jest o tyle ciekawą produkcją, że twórcy nie serwowali nam praktycznie żadnych informacji. Pojawiło się demo, pojawiło się Beginning Hour, to demo było bodajże 3 razy zmieniane, to znaczy nikt nie wiedział na przykład, do czego służy ten plastikowy palec znaleziony za szafką. Po pewnym czasie były dodawane do dema nowe elementy i myślę, że Capcom po prostu bardzo dobrze sobie zdawał sprawę z tego, w jakiej pozycji siedzi, bo oprócz tego, że grafika jest podobno fenomenalna, to na dodatek jest to gra taka, na którą czekali użytkownicy PlayStation VR. Ona jest całkowicie kompatybilna z PlayStation VR i na dodatek podobno jest naprawdę piękna, jeśli chodzi o warunki PlayStation VR. Tekstury są, jak to można powiedzieć, tekstury ostre, właśnie.
Ostre, ale nie wiem, ja grałem na VR-ze w Residenta, na WGW, no tak, i nie grałeś wtedy?
Modele są dobre. Celuje się głową podobno. Nie.
Nie. Ta gra wyglądała brzydko, więc jestem trochę zaskoczony twoimi informacjami.
Niestety nie mamy. Nie mamy niestety PlayStation VR.
Jakby sama gra okej i było tak, że wszystko było ostre na 1 metr. Później wszystko było rozmazane, jakbyś miał jakąś taką wadę wzroku, ale najważniejsze było to, że rozdzielczość była fatalna i nie czuło się tej imersji i rzeczywiście dla mnie była kolosalna różnica zagrać w demo po prostu na PlayStation 4 u siebie.
A teraz właśnie mówi się, że rozdzielczość została całkowicie poprawiona.
No chyba, że tak. No to chciałbym to zobaczyć właśnie na własnych oczach, ale jak wspomnieliśmy wcześniej, PlayStation VR nie dla nas <laughs> póki co.
No niestety nie dla nas. W ogóle wspominam o Resident Evil 7 nie tylko dlatego, że dzisiaj jest premiera.
To nie jest podcast sponsorowany <laughs> przede wszystkim.
Tak jest, oczywiście, zacznijmy od tego, ale w momencie po tym, jak już znalazłem tą pierwszą recenzję w internecie, odpaliłem sobie bodajże stronę po prostu Resident Evil 7 na Facebooku i zobaczyłem Destructoid 10 na 10. Szok. Polygon bodajże 9 na 10. Mówię, coś jest na rzeczy. Skoro najwięksi branżowi gracze z całego świata wystawiają takie noty, to to nie może być złe. W ogóle Destructoid nawet się pokusił o stwierdzenie an instant classic. Więc zobaczymy, jak to będzie. Ja w tym momencie już tupię nóżkami, mimo że, uwaga, nienawidzę horrorów. Moje serce się do tego zupełnie nie nadaje i mój pomysł na Resident Evil 7 to Patryk Ciesielka <laughs> siadający pada w ręku, a ja siedzący po prostu z sokiem oraz z popcornem i oglądający to, co on przeżywa, jednocześnie bojąc się za siebie.
No, Ja akurat nie mam takiego problemu, ale z drugiej strony też nie jestem fanem horrorów, ale to właśnie ze względu na to, że większość obecnie to jumpscary tak zwane, że takie klasyczne jakby podejścia i zagrywki w samej mechanice gry, no ale tutaj wydaje się trochę w inny sposób to poprowadzone i też cieszy mnie to, że nie ma nastawienia na walkę przede wszystkim, co jakby pamiętając wszystkie Residenty, które pamiętam, to jakby ta gra nie powinna się w ogóle nazywać Resident. Dlaczego? Mogłaby się nazywać PT, jeśli ktoś pamięta takie demo.
Właśnie jest jeszcze jeden ważny element, o którym wspomniał PewDiePie w tym fragmencie, który oglądaliśmy wspólnie. Resident Evil stoczył się, po prostu zaczął się staczać, te części były coraz gorsze. No pamiętajmy Silent Hills. Powiedziałem najpierw Resident, tak, a teraz mówię Silent. Miałem na myśli Silent Hilla. Przepraszam. Silent Hill miał coraz gorsze części, potem było Silent Hills, czyli projekt robiony bodajże przez Benicio del Toro i przez Hideo Kojimę i jeszcze główną rolę miał zagrać Norman Reedus, który teraz będzie w Death Stranding.
Hideo. Tak.
No i to oczywiście upadło, było to demo PT, konsole z demem PT zainstalowanym są droższe niż normalne. Tak samo z Residentami, to jest, mam wrażenie, pierwszy horror wysokobudżetowy, który może w jakiś sposób przywrócić ten gatunek do łask. Tam PewDiePie też wrzuca jakieś tam okładki gier, że Outlast, że Layers of Fear nasze polskie, że to ważne tytuły, które w międzyczasie się pojawiały i pokazywały, że horror ma się dobrze, ale to jest pierwszy duży horror od lat.
No i zobaczymy tak naprawdę, co z tego wyniknie. Czekamy i na wasze komentarze. Jeśli kupiliście już Residenta nowego, no to podzielcie się wrażeniami w komentarzach pod tym odcinkiem, a my zaraz przejdziemy do następnego tematu, który jest związany no, z rozpiską Xbox Live, bo zaskoczyła ponownie. Tak więc przedstawiciele Microsoftu ujawnili listę tytułów, w które będziemy mogli zagrać dzięki subskrypcji Xbox Live Gold w lutym tego roku. No i okazuje się, że całkiem fajne kąski trafią się wszystkim posiadaczom zarówno i Xboxa One, jak i Xboxa 360, ale pamiętajmy, jeśli mamy Xboxa One, to też możemy zagrać w te wszystkie tytuły, które są oferowane w ramach Xboxa 360, bo mamy tutaj wsteczną kompatybilność. No i co mnie naprawdę zaskoczyło, to to, że w lutym, od połowy lutego do połowy marca będziemy mogli zagrać w projekt Cars.
Taka ciekawostka. Pierwszą recenzją, jaką Kiedykolwiek usłyszałem od Gramy na Maxa jest Project Cars. Tydzień później już byłem na audycji, zaczynając się w to bawić. Po prostu usłyszałem recenzję Project Cars i stwierdziłem, muszę tutaj być.
Widzisz, to jest więc dla ciebie bardzo ważna rozpiska i musisz kupić Xboxa i musisz kupić Live'a, albo nawet nie, chyba w zestawach jest.
I muszę kupić Xboxa.
Ale mniejsza z tym, prócz tego dostaniemy grę o nazwie Lovers, cokolwiek to znaczy, bo nie znam takiej gry w ogóle.
No, mi ostatnio też dla mnie obce pojęcie.
<laughs>
<laughs>
Dobra. A w ramach subskrypcji na Xboxie 360, no wręcz dwa klasyki, bo mamy też Monkey Island 2 Special Edition od 1 do 15 lutego i od 16 lutego do końca miesiąca będzie Star Wars The Force Unleashed. Jedynka, która była świetną grą i ona chyba
I co ciekawe, najlepszą grą była na PSP.
Nie wiem, nie grałem, ale to była najbliższa gra tych starych Star Warsów.
I swoją drogą bardzo doceniona i super, bo to był bardzo przyjemny tytuł.
Tak więc, no nie wiem, co więcej moglibyśmy powiedzieć, tak więc może po prostu twoje wrażenia i może porównania do tego, jaka ostatnio była rozpiska PlayStation Plus. A zapewne nie pamiętasz, więc świadczy to o czym?
No, o tym, że nie mam PlayStation Plus.
Nie, że była słaba. <laughs>
Okej, nie mam PlayStation Plus już od grudnia, od początku grudnia, więc przypominasz, co było w styczniu?
Nie pamiętam.
Pamiętasz może?
Wiem, że jeden miesiąc ostatnio był chyba grudniowy, kiedy naprawdę pojawiły się jakieś dobre rzeczy, nawet tutaj PlayStation Plus, grudzień, check, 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 check.
Szybko sprawdzamy.
I dostaliśmy w grudniu.
Właśnie wydawało mi się, że w grudniu dostaliśmy jakiś badziew i postanowiłem, tak, dostaliśmy w grudniu badziew.
Nie, to tak. To był bardziej. To może styczeń chociaż.
Już patrzę. Day of the Tentacle Remastered to akurat bardzo, bardzo, bardzo przyjemna produkcja, w którą chętnie bym zagrał, chociaż z drugiej strony miałem...
A This War of Mine to była ta właśnie dobra gra, o której pamiętałem.
A, okej.
Polska gra przynajmniej.
Tak, ale to jest The Little Ones, więc to jest ten dodatek.
Tak, ale podstawowa wersja to pierwsze chyba nie wyszło. To jest tylko taka na konsolę The Little One.
Ale tak czy inaczej, więc to bardzo fajny tytuł.
Tak
No nie mam nadal, więc chyba mnie nie przeoczy.
więc jeszcze możesz nadrobić, kupić na ten miesiąc, prawda? Bo dopiero się kończy za 7 dni, a jak już pobierzesz, to na zawsze będziesz miał.
Aż normalnie chyba normalnie te dwie dychy jednak z portfela wyciągnę. No po prostu Xbox jak zwykle pokazuje, że jest w temacie darmowych gier, tudzież gier udostępnianych razem z live'em 10 km do przodu przed PlayStation, przed Sony. No jak wyjdzie Nintendo Switch, to na szczęście Sony się będzie mogło tłumaczyć, że jest lepszej opcji, bo będziemy śmiali się z tego, jakie tytuły z NES-a będą się pojawiały co miesiąc.
Tak, To jest w ogóle temat na inną bajkę.
Który możecie sobie zobaczyć w dużej mierze na naszym YouTubie. Mamy prawie, prawie pół godziny audycji ubiegłej, o której zaczynamy rozmawiać na poważnie o Nintendo Switch.
Tak, zapraszamy.
Również w GNM Plus ten temat się pojawia i Mateusz Zdanowicz razem z Mateuszem Fidutem o tym rozmawiają.
I ledwo co sprawiłem, że nas nie zablokowali. W sensie Nintendo, bo Nintendo od razu jak coś pojawia się na YouTubie o Switchu, to od razu blokada, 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 blokada.
Co się stało? Jak zrobiłeś, że nas nie zablokowali?
Znaczy próbowali zablokować to po pierwsze, ale po drugie spróbowałem odwrócić efekt lustra, później nałożyłem nasze logo na cały obraz, tak więc no trochę się postarałem, ale i tak powstały roszczenia.
Tak, lustra było.
No zobaczymy, co z tego będzie. Na razie jest wszędzie na całym świecie dostępne wideo, więc póki co oglądajcie, bo nie wiadomo, co będzie dalej. A my już za chwilę wracamy z ostatnim tematem w tym tygodniu związanym z producentem GTA 5. Były szef Rockstar North, producent GTA 5, nie wiem, czy pamiętacie takiego gościa, który też często na prezentacjach gier Rockstara pojawiał się i to był Leslie Benzies, jeśli dobrze czytam.
Benzis, myślę.
Benzies?
No, Benzins.
Benzies? Okej. On pod koniec 2016 roku odszedł z Rockstara i okazuje się, że planuje założyć swoje własne studio, a tak naprawdę już założył. I tu pytanie do ciebie. Co on może produkować? Jakie może mieć plany?
Mam nadzieję, że będzie produkował dobrą grę. Nie mam zielonego pojęcia, za co się zabierze.
Powiem ci tylko, jak nazywa się samo studio. Royal Circus Game Limited. Więc może będzie produkował symulatory cyrku dla pary królewskiej. <laughs>
<laughs> Brzmi całkowicie przekonująco. Tym bardziej, że odpaliliśmy sobie artykuł na Eurogamer.pl, jest tu zdjęcie Lenzi Benzisa i podpis fajne okulary i myślę, że to jest dobre zwieńczenie. Nie mam zielonego pojęcia, co szef Royal Circus Games Limited, Leslie Benzies, producent GTA 5 i były szef Rockstar North, zamierza zrobić. Być może jakiegoś pinballa na PlayStation Vita, albo jakieś MMORPG, albo może jakąś bijatykę. Być może również coś związanego z mafią i z gangsterką. Nie mamy zielonego pojęcia. Czy mnie to ciekawi? Nie, specjalnie. Nie jestem fanem GTA 5. To jest bardzo dobra gra na pewno, ale niestety nie trafiła w moje gusta. Nie wiem, jak w twoim przypadku.
Ale zdradzę ci kolejny szczegół. Tak naprawdę zarejestrował 5 firm, w których to jest na przykład Starship Group, Everywhere Game Limited czy VR Limited. Tak więc może będzie robił architekta, to dobrze mówiłem na początku, architekta cyrków dla pary królewskiej w VR-ze.
The Architect. Tak. Z kosmosu w VR-ze.
Tak.
<laughs> W statku kosmicznym. To jest totalnie ten tytuł.
Ujawniliśmy tytuł nowej gry byłego szefa Rockstara.
Przykro mi, Leslie, jeśli będziesz chciał nas zablokować, to my tak się nie damy, ale możesz...
Wydaje mi się, że to jest dobry akcent na zakończenie tego odcinka, tak?
Tak, my byliśmy pierwsi, my o tym powiedzieliśmy pierwsi, jakby ktoś...
Pamiętajcie o nas.
Tak, jakby ktoś kiedyś się zastanawiał, jaki jest tytuł.
Bo nikt nie pamiętał o tym, że tego Diablo 3, dodatek. My byliśmy pierwsi.
Oczywiście, że tak.
A nikt o tym nie pamięta. Co za ludzie. Dobrze, komentujcie, subskrybujcie, szerujcie, a my słyszymy się już za tydzień w kolejnym odcinku.
Niebywałe.
Cześć!
Cześć.